Dzień dobry drodzy widzowie, jestem dzisiaj na stacji Warszawa Centralna. Planowo chciałem być na stacji Warszawa Wschodnia, ale mój rower i ja bardzo byśmy zmokli, bo zapowiadają burzę. Zresztą już teraz zaczęło kropić. Pokazałem wam lokomotywę Vectron od pociągu Berlin-Warszawa Express. Tam jest także wagon 155A, więc będzie ciekawie przy odjeździe, który za około 4 minuty. Tyle tytułem wstępu. Dla widzów nowych powiem tyle, mam na imię Marcin. Dokumentuję pociągi w Polsce, głównie pasażerskie. Przed nami niebieski Vectron Icon, a przed nami jeden z trzech wagonów prototypowych 155A. To wagon, który ma część klasy drugiej i część barową, część gastronomiczną.
Pociąg Do stacji Ponieduki.
Na tablicy peronowej mamy skład BWE, który jedzie nieco dalej, jedną stację dalej za Berlin Hauptbahnhof i odjazd za około 2 minuty.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Następny Słuchaj, White Station.
A tu mamy listę krajów, po których może poruszać się ta lokomotywa.
Pociąg Intercity Warszawa ze stacji
Punktualnie o 17 skład rusza.
do stacji Warszawa Przyjazd o godzinie 17:00. Prosimy ostrożnie. Prosimy
Frekwencja jest wysoka. Ten odcinek nagrywam w piątek.
Warszawa Express do stacji Warszawa Wschodnia do stacji Warszawa Wschodnia. Przyjazd o godzinie 17:00. Przyjazd około
Wjechał pociąg Intercity Sun EU 160 054.
10:38.
Wjeżdża skład z Berlina.
Przystanek
Kolejny Beacon.
351, 351, 352, 353, zatrzymuje się
Skład jest opóźniony około 14 minut.
354, zatrzymuje się w sektorze trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się. Objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc dostępny wyłącznie dla osób posiadających ważną nieletność.
Jak to dobrze, że na centralnej są działające pochylnie, bo właśnie złapałem pomarańcze
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi.
z pociągiem
Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:25.
Starzyński. Do odjazdu została niecała minuta.
Pociąg Intercity
Przemieszczanie się z rowerem to nie jest najwygodniejszy sposób na tworzenie odcinka, ale zdążyłem.
Warszawa.
Pomarańcza, mandarynka, świnka, jak to woli, jak to lubi. Piękna, wyjątkowa, jedyna. Mamy 17:20 punktualnie.
22, 23,
Pociąg z Warszawy Zachodniej do Terespola. A teraz jadę na peron czwarty nagrać odjazd Silesii. Przed nami lokomotywa Taurus kolei czeskich, która prowadzi pociąg Silesia do stacji Bohumin, tuż za granicą z Polską. Zgrzałem się jak w meczu piłkarskim, bo biegłem, żeby nagrać pomarańcze. Znowu jestem teraz na krańcu zachodnim, tym razem peron czwarty, przed nami pociąg Lubuszanin do Zielonej Góry oraz Gorzowa Wielkopolskiego. No, miałem powiedzieć, powinien już być odprawiany i tak się dzieje. Skład powinien być dość długi i to za chwilkę sprawdzimy. Na semaforze jest podany sygnał EU 160 008, wagon połówkowy. Na czele składu mamy grupę wagonów do stacji Zielona Góra Główna, a w drugiej części składu wagony do stacji Gorzów Wielkopolski. Zobaczcie, jaki ten skład jest długi, tym bardziej, że były wagony ekstra niedostępne dla podróżnych. Ładnie się nam trafiło. Wjeżdża kolejny skład w oddali, ale bliżej nas jest Taurus. Tutaj odjazd za około 3 minuty. Silesia na tablicy peronowej.
Paluszki, Łódź.
Wjeżdża pociąg Intercity Pobrzeże. Opóźniony dzisiaj około 20 minut.
Przez Zajmuje się
I punktualnie 17:35 mamy odjazd. Na czele składu mamy grupę czeskich wagonów, ale będą także polskie. Wagon restauracyjny i klasy pierwszej oraz trzy wagony polskie. Intercity Pobrzeże jest odprawiane. EU 160 030 podjechała prawie do samego początku peronu. Zobaczymy, jak wiele wagonów prowadzi Pobrzeże. No i możemy liczyć wagony. Kto wie, może będzie ponad 12. I wagon połówkowy na końcu.
Pierwszy. Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:50.
Przed nami Flirt Stadler. Pociąg wyprodukowany w 2015 roku. Już 10 lat jeździ po naszych torach. Dzisiaj z pociągiem Telimena.
Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Gdynia Główna do stacji Rzeszów Główny.
Planowy odjazd 17:51. Ekspres Intercity Premium z Gdyni do Rzeszowa. ED 160 014 z Warszawy Wschodniej do Łodzi Fabrycznej.
Opóźniony pociąg Intercity z do stacji Bielsko do stacji przez Warszawa Przyjazd o godzinie 17:46,
ED 250 002. Z bardzo wysoką frekwencją.
Do stacji Racibórz przez stację Warszawa
Przed nami dwa elfy Kolei Mazowieckich jako pociąg lotniskowy z Modlina na Chopina.
Zachodnia Poznań Główny, Krzyż, Starogard, Szczecin Dąbie, planowy przyjazd o godzinie 17:50, wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim.
Zapowiadany jest wjazd pociągu Chrobry.
W sektorze trzecim.
Nie wiem jak wy, ale bardzo lubię ten moment, kiedy powoli, majestatycznie lokomotywa wjeżdża na stację, tak jak teraz pociąg królewski Chrobry z lokomotywą EU200.
Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 2. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
EU200 008, Zakład Centralny PKP Intercity.
Opóźniony pociąg Express Intercity do stacji Szczecin Główny przez stację Warszawa Zachodnia, Poznań Główny, Krzyż, Starogard, Szczecin Dąbie, wjazd na tor przy peronie trzecim.
Lokomotywy EU200 prowadzą pociągi kategorii Express Intercity poza składami międzynarodowymi, tylko krajowe. Ale to się może zmienić.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Właśnie o wilku mowa, bo zobaczcie, dopuszczenie jest na razie tylko na Polskę, ale inne kraje czekają w kolejce.
Pociąg Intercity z KP do stacji Racibórz przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Warszawa Sosnowiec Główny, Radomsk, Zabrze, Gliwice, Rzeszowską przy peronie czwartym. Jest pociąg Łódź, bezpiecznej Do stacji Warszawa przez stację Warszawę Wschodnią.
A na peronie trzecim mamy takie niedostępne dla nas podróżnych schodki.
Sosnowiec Główny, Katowice, Zabrze, Gliwice odjedzie z toru szóstego przy peronie czwartym.
Na szczycie jest królewna, tak mi się wydaje.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
A na pewno jest Kinga. Tyle, że to pociąg z Warszawy Wschodniej do Krakowa Głównego, który właśnie tutaj wjeżdża obok nas. Na sąsiednim peronie także mamy taką wieżyczkę. I tam chyba też jest królewna, no bo w każdej wieży czeka na swojego księcia z bajki królewna. Skład Polregio. Okej, ale dość żartów, pociąg Kinga odjedzie za chwilkę. Jest dzisiaj opóźniony o około 5 minut. No cóż, coś mi się pokićkało z tym GoPro teraz. Rusza pociąg do Wrocławia. Intercity Konopnicka. Griffin numer 007.
Świnoujście do stacji Rzeszów
Przed nami linia S3.
Prosimy zachować ostrożność.
To jedyna linia szybkiej kolei miejskiej w Warszawie, która jeździ planowo przez Centralną.
I nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Melduje się Intercity Noteć do stacji Piła Główna.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. The train to Bydgoszcz
Gdy pojedzie Intercity Noteć, to na ten sam tor wjedzie zastępczy skład wagonowy za Pendolino.
odjedzie z toru czwartego przy peronie trzecim. Prosimy zachować
Razem z gołębiem będziemy obserwować odjazd pociągu Noteć.
No, wysoka frekwencja, sporo osób stało. Zanim się pojawi skład wagonowy zastępczy, rusza Pendolino do stacji Bielsko-Biała Główna.
Tor czwarty, przy peronie trzecim. Wagony OUR1, 2, 3 zatrzymują się w Sączu, przy peronie 4, 5, 6, 7 zatrzymują się w Sączu.
I tu także frekwencja bardzo przyzwoita. Okazało się, że czekałem na darmo, bo nie ma zastępczego składu wagonowego, przyjechało po prostu dziobaczysko. A tutaj macie na dowód tego, co mówiłem wcześniej. Skład zastępczy, ale składu zastępczego nie ma. Szkoda. Melduje się pociąg Esperanto, czyli ekspres z Białegostoku do Łodzi Fabrycznej. Pociąg Esperanto zatrzymuje się tylko w Warszawie po drodze z Białegostoku do Łodzi, a wjeżdżająca TLK Małopolska, oj, ona zatrzymuje się w bardzo wielu miejscach. Sami widzicie, bardzo wielu pasażerów czeka właśnie na ten skład, który odjedzie o godzinie 19. A ja dziękuję za oglądanie odcinka do końca. Zapraszam na polecany film. Trzymajcie się, cześć!